Przed nami start nowego sezonu La Liga. W pierwszej kolejce Barcelona zagra z Majorką. Już w tę sobotę o 19:30 tylko w Eleven Sports 1, pozycja 220 w Polsat Box.
Kupuj taniej w Media Expert. Teraz smartfony, smartwatche, rowery elektryczne, komputery gamingowe, termoroboty, ekspresy w super niskich cenach. Więcej promocji w aplikacji Media Expert.
Hej, a czy w IKEA można na raty?
Pewnie, że tak. Teraz wymarzoną sypialnię, kuchnię czy salon możesz mieć od razu.
Let's go.
W IKEA radość czujesz w pełni, a płacisz później. W wygodnych kawałkach na raty 0%. Dostępne w sklepach na IKEA.pl i w innych punktach sprzedaży. IKEA. Lepiej pomyślany dom.
Zrób tak. Słyszysz to? To dźwięk szkliwa. Jeśli są na nim mikrouszkodzenia, to prosta droga do próchnicy. Sugeruję BioRepair pełna ochrona, która naprawia 100% szkliwa bez fluoru.
BioRepair chroni zęby przez całe życie.
Macie coś, czego jeszcze bym nie miał?
Abonament, który ma w sobie wszystko.
Zupełnie jak ja. A cena?
Teraz dwa abonamenty w cenie jednego, tylko 45 zł miesięcznie za jeden przy zakupie dwóch.
Za tyle można mieć wszystko.
Wszystko i do wszystkich.
Brzmi jak tytuł filmu. O mnie.
Przejdź do Play i wybierz dwa abonamenty w cenie jednego. Tylko 45 zł miesięcznie po rabatach za jeden przy zakupie dwóch. A w nich rozmowy, SMS-y, MMS-y i internet 5G bez limitów, bo w Play płacisz mniej.
Play.
W kosmosie pan nie był.
Moja kariera nie znosi próżni.
O, znowu mam jakieś podrażnienia w buzi.
Może to stan zapalny. Pewnie dlatego, że niezłe z ciebie ziółko. I na to pomaga Dentosept. To naturalny lek, który zawiera ekstrakt z 7 składników roślinnych.
Dentosept. Tradycyjny produkt leczniczy roślinny z określonymi wskazaniami wynikającymi wyłącznie z długotrwałego stosowania. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Dentosept. Ekspert na stany zapalne jamy ustnej.
Jestem naprawdę piękna, ale czasem pojawiają się chmury. Tu coś swędzi, wypływa, piecze. Infekcja intymna to żaden wstyd. Dotyczy co czwartej z nas. Z Gynoxin Optima ogarnę infekcję grzybiczą i mieszaną już w 3 wieczory. A gdy czasu jest mniej, sięgam po Gynoxin Uno. Jedna kapsułka, jedna noc i papa infekcjo. Gynoxin. I znów czujesz się sobą. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Relaks w łazience? No u nas nie bardzo. Rano korek, a według mamy szafka woła o pomstę do nieba. Może czas na zmiany? Większe lustro, więcej miejsca.
Prysznic, w którym tata przestanie fałszować. Leroy Merlin zaprojektują i nawet zamontują całą łazienkę. I każdy, nawet kot, będzie zadowolony. Leroy Merlin z miłości do domu.
Zaczęłam od salonu koleżanki.
Ale ładnie.
A stamtąd prosto do jej domku na wsi i do szkoły po drugiej stronie drogi. Beckers, malowanie nabiera kolorów.
Plamoodporne farby Beckers Designer Color, rekomendowane przez Polskie Towarzystwo Alergologiczne.
Odporna na szefów kuchni i na morskie potwory. Dekoral Efekt 3 w 1. Farba do wszystkich pomieszczeń. Odporna na niespodzianki, które przynosi życie.
Czym jest piękno? To coś więcej niż kształt i symetria. To moment, który zapiera dech. Technologia zsynchronizowana z rytmem Twojego serca. Odważny, przemyślany design, który budzi emocje. I światło, które odkrywa, jak wiele pięknych chwil jest jeszcze przed Tobą.
Kiedy życie stawia wyzwania, grunt to mieć sprawdzone urządzenia. Z niezawodnym sprzętem szybko odnajdziesz równowagę. Beko to siła spokoju w Twoim domu. Zawsze. DC Beko State of Mind.
Rewolucja w badaniach nad kolagenem. Vichy Collagen Specialist 16. Pierwsze serum z technologią Cobonding, która wzmacnia i wiąże różne typy kolagenów oraz redukuje 16 oznak starzenia się skóry. Farmaceuci przetestowali Vichy Collagen Specialist.
Zdrowa mikrobiota to klucz do odporności. Mleko HIP 2 Biokombiotik. Prebiotik, probiotik z kompleksem immuno. Odporność zaczyna się w brzuszku.
Za to ręczę swoim nazwiskiem.
Co wy tu robicie?
No jak to co? Ćwiczymy falę meksykańską.
Przed największą biesiadą na świecie. Będziesz oglądał? No jasne, zaczynam krzyczeć.
Biesiada w Polsacie. Mrągowo 2025. Dzisiaj o 19:55. W poniedziałek. Mega Hit 2012 o 19:55.
Reprezentacja Polski z brązowym medalem Ligi Narodów.
Kolejny cel Polek to walka o medale Mistrzostw Świata w Tajlandii.
Niesamowite momenty, no głos się łamie.
Mistrzostwa Świata Siatkarek od 22 sierpnia w Polsacie oraz na sportowych antenach Polsatu.
25 sierpnia w poniedziałek. Matt Damon w megahicie Marsjanin o 19:55.
Pada deszcz, słonko świeci. Uważaj na fejki, których pełno w sieci. Wiem, bo gram w miasto i w Roblox!
Ponad milion dzieci uczy się cyberbezpieczeństwa w grze edukacyjnej od ING.
Przed nami start nowego sezonu La Liga. W pierwszej kolejce Barcelona zagra z Majorką. Już w tę sobotę o 19:30 tylko w Eleven Sports 1, pozycja 220 Polsat Box.
Mam więcej? No.
Czerwone?
No co, miałyśmy więcej. Mogę? Luz. I tak mam więcej.
Rossmann to moja drogeria, bo daje mi więcej. Szukam produktów ze znaczkiem mam więcej i zyskuję więcej. W tej samej cenie.
Bo tu mam więcej.
Rossmann. Moja drogeria.
Bo w Media Expert taniej masz. O tak, taniej masz. To niskich cen jest czas.
Kupuj taniej w Media Expert. Teraz telewizory smart, laptopy gamingowe, energooszczędne pralki, odkurzacze bezprzewodowe, lodówki no frost, piekarniki parowe w super niskich cenach. Więcej promocji w aplikacji Media Expert.
Bo w Media Expert taniej masz.
Jeden ruch przynosi efekt i jeden ruch może rozpocząć sprzątanie bez wysiłku. Vileda Turbo obraca się i wyciska. Z każdym ruchem mop staje się bardziej suchy, co zapewnia doskonałe czyszczenie. Mop obrotowy Turbo. Vileda.
Macie coś, czego jeszcze bym nie miał?
Abonament, który ma w sobie wszystko.
Zupełnie jak ja. A cena?
Teraz dwa abonamenty w cenie jednego, tylko 45 zł miesięcznie za jeden przy zakupie dwóch.
Za tyle można mieć wszystko.
Wszystko i do wszystkich.
Brzmi jak tytuł filmu. O mnie.
Przejdź do Play i wybierz dwa abonamenty w cenie jednego. Tylko 45 zł miesięcznie po rabatach za jeden przy zakupie dwóch, a w nich rozmowy, SMS-y, MMS-y i internet 5G bez limitów, bo w Play płacisz mniej.
Play.
W kosmosie pan nie był.
Moja kariera nie znosi próżni.
O, znowu mam jakieś podrażnienia w buzi.
Może to stan zapalny. Pewnie dlatego, że niezłe z ciebie ziółko. I na to pomaga Dentosept. To naturalny lek, który zawiera ekstrakt z 7 składników roślinnych.
Dentosept. Tradycyjny produkt leczniczy roślinny z określonymi wskazaniami wynikającymi wyłącznie z długotrwałego stosowania. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Dentosept. Ekspert na stany zapalne jamy ustnej.
Jestem naprawdę piękna, ale czasem pojawiają się chmury. Tu coś swędzi, wypływa, piecze. Infekcja intymna to żaden wstyd. Dotyczy co czwartej z nas. Z Gynoxin Optima ogarnę infekcję grzybiczą i mieszaną już w 3 wieczory. A gdy czasu jest mniej, sięgam po Gynoxin Uno. Jedna kapsułka, jedna noc i papa infekcjo. Gynoxin. I znów czujesz się sobą. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Relaks w łazience? No u nas nie bardzo. Rano korek, a według mamy szafka woła o pomstę do nieba. Może czas na zmiany? Większe lustro, więcej miejsca. Prysznic, w którym tata przestanie fałszować. Leroy Merlin zaprojektują i nawet zamontują całą łazienkę. I każdy, nawet kot, będzie zadowolony. Leroy Merlin z miłości do domu.
Ja nie mogę jechać.
Znowu zapalenie pęcherza?
Mhm.
Weź Kanefron.
Lek Kanefron zmniejsza ból i pieczenie, ułatwia oddawanie moczu oraz redukuje liczbę nawrotów infekcji.
Od teraz zawsze będę mieć Kanefron pod ręką.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Tradycyjny produkt leczniczy roślinny z określonymi wskazaniami wynikającymi wyłącznie z długotrwałego stosowania.
Zaczęłam od sypialni dziewczynek. Było ekstra, więc zabrałam się za przejście do salonu koleżanki.
Ale ładnie.
Beckers, malowanie nabiera kolorów.
Plamoodporne farby Beckers Designer Color. Rekomendowane przez Polskie Towarzystwo Alergologiczne.
Odporna na wielkich artystów i na małe dramaty. Dekoral Efekt 3 w 1. Farba do wszystkich pomieszczeń. Odporna na niespodzianki, które przynosi życie.
Kiedy życie stawia wyzwania, grunt to mieć sprawdzone urządzenia. Z niezawodnym sprzętem szybko odnajdziesz równowagę. Beko to siła spokoju w Twoim domu. Zawsze. DC Beko State of Mind.
Rewolucja w badaniach nad kolagenem. Vichy Collagen Specialist 16. Pierwsze serum z technologią Cobonding, która wzmacnia i wiąże różne typy kolagenów oraz redukuje 16 oznak starzenia się skóry. Farmaceuci przetestowali Vichy Collagen Specialist.
Zrób tak. Czujesz nieprzyjemne uczucie? To dlatego, że nerwy są odsłonięte. Sugeruję BioRepair wrażliwe zęby z MicroRepair, które naprawiają szkliwo i przynoszą poczucie ulgi już w 30 sekund.
BioRepair chroni wrażliwe zęby.
Hej, a czy w IKEA można na raty?
Pewnie, że tak. Teraz wymarzoną sypialnię, kuchnię czy salon możesz mieć od razu.
Let's go.
W IKEA radość czujesz w pełni, a płacisz później. W wygodnych kawałkach na raty 0%. Dostępne w sklepach na IKEA.pl i w innych punktach sprzedaży. IKEA. Lepiej pomyślany dom.
Premiery jesieni. Startujemy w poniedziałek, 1 września.
Muza i przemiany gwiazd. Piątek wieczór będzie nasz, to tym razem olśni nas. Już we wrześniu wraca twarz.
Nowe twarze, wysyp gwiazd.
Piątek wieczór będzie nasz. Czterech jurorów, osiem gwiazd. Piątek wieczór będzie nasz. Same sztosy, szok dla mas.
Twoja twarz brzmi znajomo.
Wpadajcie do nas, jeśli macie chęć.
Ogórki zakiszone. Diamenty oszlifowane. Samochody gotowe. Skrzynki zapakowane. 2 miliony. Jestem gotowy na nowy sezon.
Jaki strzał!
Nowe odcinki Awantury o kasę.
Już od 6 września o 17:30, a odcinek specjalny 31 sierpnia zagrają największe gwiazdy Polsatu.